O Jezus! Cześć, witam wszystkich w naszym kolejnym odcinku na naszym kanale Grupa Berski. Dzisiaj przyszła do nas paczuszka, świeża paczuszka i co będziemy robić? Będziemy robić unboxing tej paczuszki, czyli zobaczymy, co tam ciekawego jest. A podejrzewam, co tam jest, więc naprawdę ciekawe rzeczy. Zapraszam serdecznie. Trochę ciężka paczka, ale daliśmy radę. Jest moc. Nożyczki do otwierania mamy, także co robimy? Zaczynamy. Już same smakołyki jakieś tutaj mamy. Zaczniemy od sterowniczka, jaki elegancki. Możecie zobaczyć sobie. Dużo czujników, dużo przewodów. Super. Rura z piro. Tu mamy klapeczkę taką. I widzę gwóźdź programu. Palnik obrotowy. Mamy tutaj zestaw, który będzie w naszych najnowszych kotłach. Będziemy go montować w tak zwanych hybrydach, czyli kotle, którym możemy palić drewnem, jak również peletem. Palnik obrotowy, samoczyszczący, z zapalarką, wykonany cały ze stali nierdzewnej. Elementy tutaj paleniskowe są wykonane ze stali żaroodpornej, nierdzewnej, więc można powiedzieć, że wieczny. Palnik bardzo dobrze wykonany, tak jak powiedziałem, obrotowy, czyli samoczyszczący. I co najciekawsze, moce tych palników. Zaczynamy od ośmiu kilowatów. Nasz najmniejszy kocioł hybrydowy będzie dziewięciokilowatowy, więc naprawdę dla takich małych domków jak najbardziej odpowiedni. A moc maksymalna? Moc maksymalna będzie takich urządzeń, czyli urządzeń, czyli mówimy palnika plus kotła, będzie to dwadzieścia pięć kilowatów. Więc otworzyliśmy, bardzo mnie to cieszy, co tutaj zastałem. Oczywiście klapeczkę jeszcze tutaj możemy sobie do góry założyć. To jest klapka tak zwana przeciwpożarowa. Służy do tego, aby w momencie, kiedy nie mamy ciągu w kominie odpowiedniego, nie zrobiło cofki płomienia i nie spaliło rury, tak? Tej, która łączy nam podajnik od zbiornika z naszym palnikiem. Tak jak powiedziałem, palnik samoczyszczący z, ze stokerem, czyli z podajnikiem, który jeszcze podaje pelet nam na palenisko, z zapalarką. Co tutaj jeszcze mamy? No wiadomo, nadmuch i całe sterowanie.
Sterownik T H z wyświetlaczem graficznym, ale to co do sterownika, to jeszcze nagramy sobie filmik, w którym pokażę Państwu wszystkie jego funkcje, tak? Jest bardzo dużo funkcji w tym sterowniku. Mamy możliwość przełączania pellet lub drewno, więc jak najbardziej odpowiedni do hybrydy. Także oglądajcie nas, już niebawem pokażemy Wam premierowo nasz najnowszy kocioł hybrydowy. Jaka będzie jego nazwa? Zobaczycie sami już niebawem. Zachęcam do oglądania naszych kolejnych odcinków, w których, tak jak powiedziałem, pokażemy nasze nowości. Zapraszam.